Ktoś się pytał o krzyż Klausa.
Trzymaj. Klausa, Klaus.
Gdzieś...
Moment. Ja sobie zdjęcie zrobię. A będzie pan w przyszłą niedzielę?
O.
To nie jest grill, to jest koksownik, tylko żeby z koksu.
Aha.
Bo jeszcze nie...
<laughs> O, to jest jakieś...
Bladego pojęcia nie mam, co to jest.
A co na strychu? Jest coś ciekawego?
Masz.
Jest, łeba.
A patrz, kto jedzie.
No.
Patrz, kto jedzie.
<laughs> Ale wynalazłeś mnie, no.
Big, yy, jak?
Hej, witam, z tej strony Marcin. Dzisiaj była niedziela, gdzie był dwudziestego listopada. Targ, bazar, motobazar, oldtimer bazar we Wrocławiu na Giełdowej. No ale nie byłbym sobą, jakbym nie zajechał jeszcze tutaj na Świebodzki. Więc nie mam dzisiaj dużo czasu, więc podjeżdżam tu pod sam, samym, samą miejscówkę Krzycha. Zobaczymy, co tam będzie. <laughs> Zapraszam. Przejdźcie się ze mną tym bazarkiem, zobaczymy, co tam, gdzie jakie fanciorki znajdziemy.
Ej, jest kiedyś
O. Cześć.
Siemano. Słuchaj, przyszła ta, ta dziewczyna.
<laughs>
Ale ja nie wiedziałem, kto to jest. Wiecie?
Tak, tak.
Odpowiadała na jakieś pytania?
Konkurs.
A, a jak powiedziałeś, że...
Eee...
A, ale jak ty wytłumaczyłeś, że ona ma to odebrać?
<laughs> No na końcu, wiesz, pod, pod semaforem.
Skąd ona mnie znalazła tu?
<laughs>
I ona mnie rozpo... I ona mówi, że ona jest Kasia i miała odebrać. Ja mówię, kurwa, o co chodzi?
O, widzisz. Zobacz, jaką masz pocztówkę.
No, piękna.
Moto Mikołaj, widzisz, no.
Easy Rider. No super.
Słuchaj, ktoś...
pięćdziesiąt złotych.
Czekaj, zaraz będziemy gadali.
Ale lampka, za pięć dych?
Tak.
Tylko?
Dobra.
Kurde, ja bym brał, ale już nie mam miejsca.
To jest stara designerska lampa, fajna jest.
A ta ile?
A ta jest za sto złotych.
Ta ile? A co to jest w ogóle? Za...
Także...
Ty, ale tą...
A pochodzenie tej lampy co to jest?
Leszku, także pchnięte do przodu.
Czekaj, czekaj, bo ja tą... To...
Dobra, dobra, dobra. No, pan, pan Leszek, wiesz? No, w porządku gościuwa. I wszedł ze mną na górę, po, pokazałem mu, że tam sto czternaście minut.
No, no, no. Ty, Krzychu, ja wezmę tą lampkę.
Piękna stara lampa. Popatrz, widzisz, że to jest stary...
Gdzie ją, skąd ją masz?
No to chowamy. To jest stary design.
Chowaj ją, ja ją biorę.
To jest poniemiecka lampa z Biskupina.
Z Biskupina, o!
Z Łodzi. Biskupina, tak.
<laughs> A ta, to o tym pytamy.
Ta kolejowa sto złotych kosztuje. Dzięki za karteczkę, super.
Ale to jest Polska?
To jest Polska z lokomotywy, tak.
To są lokomotywy. Powiedz mi, w jakiej cenie masz te butelki? Ktoś tu się mnie pytał po...
Sprzedaję, sprzedaję po stówie, po osiem dych, wiesz. Po siedem dych, po sześć, różnie.
Aha, stówka osiem dych.
Zależy która.
Okej, bo ktoś się pytał, teraz wiesz mnie, dostałem okrzan, że się nie
No, no zobacz, patrz jaka
Mogę ją wziąć, mogę ją
spytałem.
ładniutka.
wziąć do ręki?
Może. Patrz, jak, patrz jaka ładniutka, zobacz.
Ale na chwilę tylko. <laughs> Nie no, to jest super, jak ktoś ma aptekę.
Breslau i, i, i to jest apteczka nawet.
A z czego to jest? To jest...
Albo na jakiś, wiesz, na syropek.
Opuści pan? Czekaj, zaraz będziemy gadać.
Nic już tych, już tych lamp.
Dziewięć dych?
Nie, już nie ma co tam opuszczać.
Jakie dziewięć?
Dział, ma, znaczy gniazdko ma.
Ja, za, ja osiem się zastanawiam, czy da.
Stówkę ta lampa. Szyby są, wszystko jest. Podłączyć tylko trzeba kabel i, i będzie działać.
I taki niebieski ten. A, bo tam jest żaróweczka przerobiona. Fajne, fajne.
Przerobione jest.
Lecę, bo dzisiaj był oczaj tu z garbusem coś.
No! I ten tam był nagrany, mówili.
Garbus i ta...
Ten Walery był nagrany, na, chyba w telewizji go widzieli.
Który?
Na YouTubie go widzieli. Taki Walery wielki, taką dziobnięty często jest, no.
Tak? <laughs> Może... Czasami, ale to na koniec.
Słuchaj, mam jakieś zdjęcia, możemy, yy, ale w domu, wiesz, i tam są, jest sprawa do wyjaśnienia, bo bitwa wrocławska była trzydziestego pierwszego sierpnia osiemdziesiątego drugiego roku, wiesz?
No.
A zdjęcia trafiłem z, z jakiejś yy, takiej zadymy, są zomowce, osiemdziesiąty drugi rok, czerwiec czy lipiec, wiesz, na Pereca. I mam y, z sześć albo siedem zdjęć czarno-białych. Byśmy mogli zrobić taką y, jakąś akcję, żeby, wiesz, ludzie, którzy tam byli, żeby powiedzieli, co się wtedy działo. Jakieś kwiaty były złożone na chodniku, jakieś krzyże, wiesz, i ludzie tacy przyczajeni i stali na tym i, i pacyfka.
Aha. To przyniesie, wiesz, takie fajne zdjęcia, ja lubię zdjęcia stare to.
Wiktoria, wiesz? Cieka ciekawa rzecz właśnie jest. I ja pamiętam, ta bitwa wrocławska była trzydziestego pierwszego, a to było wcześniej na Pereca, ta na Kazynyła. W ogóle budki, budki stare, y, telefoniczne, wiesz, no kurde, i ci zomowcy, i zomowcy tacy chodzą.
Mhm. Ha.
Przystanek z takim A, autobus, wiesz?
Aha, tak, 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 tak.
Ja pierniczę, przyniosę to zdjęcie.
Ale czy ja nie wiem, czy ja u ciebie kupiłem te zdjęcia. Pamiętasz, że były taki też most grunwaldzki, jeszcze gruzy, jakaś dziewczynka na tych gruzach?
Tak, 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 to u mnie kupiłeś.
Nie? No.
U mnie kupiłeś, to była Mazowiecka. I ta dziewczynka stała, a z tyłu był Grunwaldzki ten.
Chyba tak, no.
Tak, brałeś u mnie, pamiętam to zdjęcie.
No, mam gdzieś to zdjęcie, no.
To było fajne zdjęcie. A tu jak jeszcze jak coś, coś ciekawego, to masz.
Masz, o, lak, można pieczęcie.
Tak, to jest dobra rzecz, ale tu, ale tu jest szok.
Lak do pieczęci.
Jak się dobrze dopatrzysz, jeszcze Kennedy, Kennedy żył, żeby nie otwierać, bo to jakieś laboratorium biologiczne.
Iron Mine.
Nie wiadomo, co tam jest, no.
Tak? Może Wąglik, Akademia Nauk.
No nie wiadomo, co tam jest. Przysłali z Ameryki do Polski i tu pisze immunologia coś, wiesz. Zakład immunologii.
Pokaż, mogę zobaczyć to?
Lepiej, żeby nie otwierać, bo może być, wiesz co?
Ciekawe, ciekawe.
No.
Ile to cenisz?
No nie wiem, co tam jest w środku, może tam jakieś są części ludzkie.
Aha, ale co, nie otwierałeś tego?
Nie, nie, lepiej nie otwierajcie tego.
To dawaj otwieram.
Nie otwierajcie, bo to jakieś medyczne rzeczy są.
No ale nie no, co ty?
Może wyjść tak jak z grobu wyszła Jagiellonów i była klątwa.
Wąglik, wąglik, wąglik.
I po ludzie poumierali.
No ale to co myślisz, że ten, że ktoś umrze jak ten?
sześćdziesiąty któryś rok. Uważaj z tym. No uważaj z tym, bo mówię ci, to są groźne rzeczy takie.
Ty, ale ja lubię takie rzeczy otwierać.
Otwierasz?
No.
Naprawdę? Dobra.
Dobra, Panie, chodź na chwilę. Chodź na chwilę.
Uwaga. Ty, nie.
Może to jest nie do otwarcia.
Uwaga jest, idzie.
Poszło?
Ale ty naprawdę tego nie otwierałeś?
Nie, nie otwieraj, nie otwieraj, mówię ci.
Obczaj to.
Mówię ci, bo potem mogą, mogą polecieć cała rodzina, wszyscy.
Dasz nam na,
Ta
Tam może być,
dasz na chwilę?
góra, ta góra
tam jest jakaś
Ale ty
dorabiana jest, nie?
bakteria i to jest przerdzewiałe wszystko.
im więcej mówisz, to tym bardziej chcę
Nie.
Ale przeczytaj i zakład immunologii.
otworzyć.
Ty, ale tam jest ten, tam jest jakiś... Yy...
Zobacz, daj na chwilę.
Zmumifikowana ta ropucha.
Obczaj to. Zobacz, to jest z... On mówi, że to jest lat sześćdziesiątych.
Zakład immunologii to jest poważna rzecz medyczna.
Słuchaj, patrz na to. Akademia Nauk, Zakład Immunologii. Mówi, że to jest nieotwierane. To jest... Nie wiadomo, co jest w środku.
sześćdziesiąty któryś rok to w pięćdziesiąty chyba,
Wąglik.
W Anglii, no właśnie.
tak?
No właśnie.
A może tam...
Może to protoplasta kowida.
A ty tam przypadkiem właśnie koronawirusa nie miałeś? <laughs> Ktoś otworzył i może.
Ty, dla dzieciaków jaki fajny gadżet.
Nie, to, to przysłali do, to przysłali, to przysłali z Ameryki do zakładu, do Instytutu Immunologii, do, do Polski.
Dla dzieciaków świetny go.
No.
I tu są gdzieś pieczątki, sześćdziesiąty chyba któryś, ja wyczytałem.
No ale dużo naklejek jest właśnie, nie?
No właśnie, z Ameryki jest. U S A.
I gdzie to znalazłeś?
No to jest też tam na tym, widzisz?
No właśnie, skąd to, skąd to masz?
Z tego domu starego?
Tak, tak. siedemdziesiąty rok, widzisz? Takie różne rzeczy są. Urząd Celny chyba, widzisz, podstemplował.
Tak, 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 no.
I trzeba by przyfilować, tylko trzeba by...
Widzisz, ciekawe, ciekawe, ciekawe bardzo, no.
Tu też jest jakaś ciekawa rzecz, zobacz, to jest, nie wiem co to jest. Patrz, tutaj, kurde, gdzieś tu leżało takie, o to na przykład. Co to jest?
Co to?
Tu masz jakieś szkiełko, tu masz jakieś coś, tu masz jakieś coś, widzisz, o.
Tamten ziom by na pewno wiedział.
Aha, o, tu wypadło coś.
Ale nie, nie, tutaj chodzi, że jak to, to się skręca, a tym se regulujesz, coś i obserwujesz.
Ale to jest jakiś tych.
I widzisz, Uniwersytet Wrocławski sześćdziesiąty siódmy.
Jakiś zakładów.
Też coś takiego do, do wyjaśnienia, co
Mhm.
Ty, a, ten pusz, a tę puszeczkę to ile chcę za to?
to jest. Którą puszeczkę?
No tą, którą trzymasz w ręku.
To z wąglikiem.
No nie chciałbym tego na razie sprzedawać, żebyście nie mieli problemu jakiegoś.
No dobra, a jakbyśmy jej nie otworzyli, to za ile?
<laughs> No właśnie, ja już ją, ja już ją prawie otworzyłem, ale mnie wystraszyłeś, Krzychu.
Nie, nie, uważaj, ty masz, kurczę, wiesz, rodzinę i żebyś coś przyniesiesz, wiesz, coś do domu z tego i to się tak mówi, a to, to nie są żarty.
No właśnie, mam rodzinę.
Słuchaj, dokładnie to doczytam.
Masz lupkę tam?
No ale właśnie tutaj, bo tu gdzieś była jakaś data. sześćdziesiąty ósmy rok, Kennedy'ego zabili w sześćdziesiątym trzecim. No a widzisz, szyb, szybka i szybka nie, szybka poczta, jakieś y, dołane, openat i tu pisze immunologia, widziałeś?
To mogą być jego prochy. Lotnicze, no.
Z Akademia Immunologii.
Może jakiś odczynnik, wiesz? Czy tam coś.
No coś jest zatkane, nie wiem, co, nie, nie ruszałem tego.
Dobra, trzymaj to.
Zagadka, zagadka nieśmiertelności.
Zagadka. Dobra, lepiej nie otwieram, bo ja mnie zabawię, wiesz, kiedyś mnie moje ciekawstwo zgubi.
Nie, nie, nie otwieraj, mówię. Tak, tak, bo mówię ci, że ci, yy, co otworzyli ten grób, to chyba na Jagiellonów, to wiesz, że poumierali, bo tam jakiś bakcyl poszedł, jakaś, jakaś była bakteria.
<laughs>
I wszyscy, co byli przy, przy, tej, przy otwarciu tego grobu, zaczęli umierać.
Jak mumia tego.
Klątwa, Klątwa Jagiellonów, jest taka książka.
I rzecz, z takimi rzeczami trzeba uważać.
Ja teraz byłem na tym, byłem w Petrze, tam gdzie Indiana Jonesa kręcili.
Nie wiedzieli, co się... Tak, jest.
<laughs>
Jest, tam są takie jakieś dziury w środku, że rzucali podobno tych więźniów do tych, tych dziur rzucali i, i oni ginęli tam w środku. I że jakiś to był skarbiec, poczytałem też, że to był jakiś skarbiec kiedyś za starych czasów w tej Petrze.
No. Ale gdzie? U tych Jagiellonów? A, w Petrze.
Nie, chodzi o Petrze. A Jagiellonów, no to otworzyli grób króla.
Tą lampę sprzeda pan taniej?
No. Dobra.
Stówkę trzeba dać.
Krzysiu, uciekam. To później, bo się...
No.
Mam dzisiaj mało czasu.
Potem mówili, że klątwa, bo umierali ci, co byli przy otwarciu grobu.
No, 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 no tak, coś tam się ulotniło i... Zaraza! Czekaj, a ja co zostawiłem te? Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. O jest.
Proszę, Święty Mikołaj.
O, dziękuję Mikołaju, cześć, siema Marcinku.
<laughs> Cześć.
Dziękuję Mikołajku, kurde, jaki ładny Mikołajek.
Jak zimno dzisiaj, kurczę, nie?
Po czwartej było ciepło.
O czwartej, Boże. Masz coś ciekawego?
Ja nie mam nic ciekawego też, kurde, skąd ja mogę takie, takie rzeczy? Masz o, w prezencie.
To już Lord?
Pamiętasz takie czasy?
Lord Extra, o kurczę. <laughs>
Masz takiego bonusika sobie. Ja wiem, że nie palisz, ale takie jako, jako wiesz.
Dzięki, dzięki.
Bo znalazłem coś tam, grzebałem, a szuk...
Będę miał, będę miał do kominka.
No.
<laughs> Co grzebałeś?
Będę, będę szukał. Nie, tutaj chłopak chciał, kurde. To widziałeś to.
A czekaj, ten, ten, ktoś się pytał o krzyż Klausa.
Trzymaj. Klausa, Klaus.
Gdzieś miałeś ten? To chyba tego, nie? Łysy ostatnio brał.
Te, tego? To jest ten... Bez tego, bez...
Bez nabijek, znaczy bez...
No, bez, bez.
I ile taki kosztuje u ciebie?
Nie.
Dwie stówy.
No.
A to? Jest oryginalny ten? No.
Dzień dobry.
Wygląda ładnie, ale to tylko to kurde jest, wiesz.
Mhm. Co pan, pan potrzebuje? Do teatru. Moment. Ja sobie zdjęcie zrobię. A będzie pan w przyszłą niedzielę, bo dzisiaj nie jestem w stanie zapytać się nawet. Muszę, musiałbym sobie zdjęcie zrobić. Moment.
Bogdan, lecę dalej, dobra?
Dobra, Maciej, trzymaj się.
Lecę dalej, zobaczyć co tutaj jakieś... O.
W jakiej cenie?
Cztery dyszki da.
Cztery dyszki. A ta?
A ta dwie i pół.
Ta dwie i pół.
Bo nie ma pokrętu.
No.
Jakby były pełne, to po pięć.
Człowieku, kurwa, to nawet by nie szło ob.
Albo żałeczko mam z, z jakimś dobrym spirytusikiem swojskim, albo nalewką.
Stalowy. A taka farbka?
Yy, ja te trzy chcę sprzedać za piętnaście.
trzy za piętnaście.
Bo są dwie.
A ono jeszcze coś tam jest w tym, że będzie to działać?
To to nowe są farby. Jeszcze mają lata ważności nawet chyba.
No gdzieś tam musiałem być.
No. Bo są dwie, dwie takie same, jedna jest.
Zielony. Aha, a za dychę nie oddasz?
Chuj, jak nie oddam, jak oddam. Nie będę tego dźwigał.
No kurwa. To dobrze, to, to, bie, to bierę. <laughs>
Odbierij!
No bierij, Mańku, Mańku, bierij.
Nie wiem, jeszcze podam, coś tam zawsze pomaluję.
Nawet na balkonie coś metalowego jak jest, to warto machnąć.
Będzie wymieszasz. No ale teraz jest gęsta czy tam coś, bo zimno kurwa jest, no.
No, no, no.
A w ciepłym to no będzie się, będzie rzadsza, nie? Już.
No, się roz... O.
Bo z tej dużej już niestety ja sam użyłem, dlatego dużej już nie brałem, nie? Głupio było.
O, ognisko jest, kurde, można się zagrzać.
No, no tam też kopcą przecież.
Dzięki ci.
Dobra, dzięki również.
Pod brzuską też kopcą. Dwa nawet są tu, o, po drugiej stronie.
Tak? Ogniska? No i to jest, ale to jest fajny klimat tutaj targu, nie? Można zapalić, kurde. Wypić, tak. <laughs> To na zdrowie. <laughs>
Proszę pana.
O. Skóra w jakiej cenie?
Ta monetka?
No.
Pan sobie ją obejrzy najpierw.
A co? Ładna?
Pan sobie...
Czy brzydka?
Ładna. Pod pinkę ma ty, tylko troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę podszarpaną.
Aha. O, no ale dobra, to nie.
Dlaczego?
A nie wiem, jakoś tak. Nie, wiesz, że czasami coś myślę, kupię, a później będzie leżało, nie?
No to pan się do...
Fajny ten, grill.
Nie, to nie jest grill, to jest koksownik, tylko żeby z koksu.
Aha.
Bo jeszcze nie dowieźli.
<laughs> A ta kanka? Jaka cena?
Taka ostateczna, bez rozmawiania, już bez, bez targowania, nie? siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych. Dobra.
Słuchaj, tu co ja opowiadam. Oni stare
dwadzieścia złotych kurwa czajnik dałem do serwisu, uznał mi jakby nigdy nic.
O.
Serio, nie zgięłeś się?
Tak. O, ktoś zbiera zapałki. Dla dziewczynki z zapałkami.
O, ciężka sprawa.
<laughs> Ile za te zapałki?
Po dwa złote z tego co ja.
Po dwa złote, dobra, dzięki. Dobra. Cześć. W jakiej cenie masz te... E,
Po dwie i pół dyszki do zabrania.
po dwie i pół dyszki, bo ktoś się mnie ostatnio pytał właśnie o ten, o, o takie...
A, Bresława, no.
No. To jakiś młynek chyba, nie?
Po dziesięć złotych żołnierzyki, a wszystkie za pięćdziesiąt.
Strzelec samodzielnej brygady. Dobra, dzięki. Ale zimno dzisiaj, nie?
Teraz jest ciepło, ale o czwartej rano jak było zimno.
O, że ja byłem o siódmej, bo na oldtimerze byłem, to minus osiem.
Teraz pierwszy dzień taki zimny.
Ocet nie uszkadza rur.
No. Na razie.
I jakie dwie pierdołki za złotówkę by poszły?
Tak.
Super, dzięki wielkie.
Miłego.
Nawzajem.
Pasta pomidorowa.
Ale nie zaszkodzi.
W jakiej cenie taka bańka? W jakiej cenie ta bańka?
pięćdziesiąt złotych.
Pięć dyszek.
Tego mało samochodu.
Ja nie mam takiego czegoś.
Gdzie przyta? Jest. A. A.
Ale to prawda, bo jak wziąłem jeszcze w kredycie, to
Słyszałem.
O, taki, takie samochodziki.
No za dwie dyszki.
Co to jest tam w środku?
Łóżko, nocnik.
Aha, i to jest y, przyczepa?
To jest to przyczepa plus to.
Aha. I ile to mówisz?
Za dwadzieścia.
To biorę.
Okej. Chce pan to na to?
No, to by było super.
Tak poszły w górę, jak, jak wiesz, jak o trzysta procent poszły w górę, bo jak kiedyś zamawiałem, to za sto pięćdziesiąt, dwieście wydawałem, stawiali mi kontener na tydzień, rozumiesz? Licznik Geigera, czy nie promieniowałeś, nie, nie promieniuje. Czy z Czarnobyla nie, nie przynieśliśmy rzeczy?
Nie, to nie jest.
<laughs> Żartuję sobie.
Tak, tu patrzę, czy nie ma. <laughs> Ta, ile masz za tą sztabkę złota?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych.
To jest zapalniczka.
No właśnie widzę, że zapalniczka.
Reklamówka z Casino z Poland. Dawali kiedyś takim dobrym klientom. Nie mi.
Czekaj, to takie, o, takie pieczęcie lubię.
Nie wiem, bladego pojęcia nie mam, co to jest, kurwa.
O, to jest jakaś...
Oddam za dychę, no. Gdzieś w domu leżało.
No, fajne, fajne są takie rzeczy. Mogę zobaczyć tą tą?
Proszę bardzo.
O, to też... A taka lorneta? To jest taka...
Lornetkę dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych. Mhm.
Z góry. Albo z jednej, albo z drugiej strony.
Mhm.
Działa. Nie wiem, czy ja nie zapaliłem.
Aha, Casino Poland, faktycznie.
I rozumiem, że trzysta, wiesz, jakieś sto pięćdziesiąt dwieście złotych taki kontener na tydzień, wiesz. Jajo.
Jajo dinozaura, to jakiś kamień chyba, nie?
Kamień.
Fajny.
Fajny.
Mam taką koleżankę, co zbiera takie kamienie. Ile za ten, ten?
Trzy dychy.
Trzy dychy. A tu jeszcze coś zobaczę.
I wiesz, i, i teraz alternatywę mam, rozmyślam, no bo że nie dam tysiąca złotych za kontener. I myśleliśmy, że y, sąsiad ma jakiegoś busa i gdzieś y, przyjmują śmieci, wiesz, tam na tym wysypisko śmieci, że można zawieźć.
Tak.
Tak, tak. I, i, i najebać do busa, wiesz.
Na Pszoka. Na Pszok jest, na Michalczyka i na Janówku, nie?
Co, tak, coś takiego.
I tam za darmo oddajesz wszystko, co...
No. I do busa nawalić, wiesz, śmieci wziąć Ukraińca, żeby mi z tego strychu powynosił, wiesz, wszystko, no wrzucać do busa i oddać za darmo.
No.
Dlatego, dlatego przyjmę.
A co na strychu? Jest coś ciekawego do wyrzucenia?
Nie, nie, nie. Śmieci.
<laughs>
Stare jakieś szafy poniszczone.
O.
Książki wymyślili.
A, czy jeszcze tu?
Uwaga.
O, co słychać?
Cześć. Widziałeś odcinek o kliszach? Czy nie?
Widziałem. Widziałem, no pewnie.
Co, dobrze wyszło, nie?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo fajnie wyszło. Jest jeszcze parę fajnych sztosów, nie wiem, co by ci to interesowało. Coś ze szkiełka się interesuje? Zobacz, co mam.
Co to jest?
sześćdziesiąt osiem centymetrów łysa góra. Jedyny taki.
Aha.
Potężny.
Nie, ja ze szkła to tylko, wiesz, kieliszki.
P R L. No. W bardzo dobrej cenie. W bardzo dobrej cenie za sto pięćdziesiąt oddam.
<laughs> Aha, nie, no to, to nie wiem.
Ale no jest niesamowity, jest ciężki.
Może ktoś będzie, może komuś się taki spodoba.
Jest hiciorowy.
Ale masz jakieś tam zdjęcia stare? Już kurde, muszę jechać do chaty, a czy coś tam?
Znaczy mam stare, jakie stare, w sensie co?
No takie, wiesz, no wszystkie takie do pięćdziesiąte lata, no i dalej, sześćdziesiąte.
No mam coś, ale to, to, to jakieś tam rodzinne, wesele, coś tam doszło. Coś takiego, tu nie wiem, jakieś...
Aha, jakaś motoryzacja albo stare, wiesz.
No. Nie, właśnie motoryzacja to nie bardzo, natomiast rzecz się ma przy ku weselu. Dom weselny z girlandą, tego typu rzeczy, ale bez szaleństw, że tak powiem.
Aha, takie rzeczy, no.
Nie? Bez szaleństw.
No, kiedyś takie miałeś fajne rozbierane stare, nie? To chyba u ciebie.
Mam, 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 ale nie przy sobie.
No.
Dyszka, proszę pana.
Przynieś coś, jak masz coś fajnego, to jeszcze coś po, po ten, nie?
Nie ma problemu. Jak najbardziej.
Dobra, uciekam, na razie.
Czy ja mam dyszkę?
Przepraszam, przepraszam.
Uciekasz?
Uciekam, no daj mi tą lampkę. Tą lampkę, tego ścisku nie biorę na razie.
Dobra.
Yy.
Chcieli kupić koniecznie ją, bo ona jest naprawdę fajna, nie?
No, już za późno.
Tak.
A widziałem, nosił tylko ino trochę.
Decydują się. Będą się decydować.
No to jak wiesz, jak się długo zastanawiasz, to...
I miał też lampkę na karmie.
Miał zagrać zespół Sedes.
A tamta poszła, tamta poszła lampa, nie?
Miał Sedes zagrać wtedy w dwunastym roku w Łebie, ale nie zagrał, bo był chory wokalista.
A gdzie?
W Łebie.
A ja nie pamiętam.
No jak nie pamiętasz?
Dwa dwunasty? A możliwe, oni nie dojechali chyba, no a co?
Jak nie pamiętasz? Patrz.
A, to czy to był chory, bo był, wiesz...
Masz to?
To masz takie gazety jeszcze stare?
Masz to? No patrz. Łeba w jedenastym roku.
No faktycznie, pokaż jaka to jest gazeta, Custom?
No, masz ją?
No, gdzieś kiedyś chyba miałem. Dwa dwunasty, to był drugi, drugi zlot w Łebie.
No to ty organizowałeś.
A, tam... Tak, ja, no.
O, dziewczyny jakie ładne.
I pisało, że Sedes nie zagrał, bo <laughs> za dużo chyba wypił albo gardło go bolało. Słyszysz?
Za nie mógł.
Za nie mógł, kurde.
Chociaż młody tam często, wiesz, i bez filmu śpiewa, ale tam coś musiał się, już nie pamiętam teraz.
No i dlatego...
O, jest, Łeba.
O, masz. A patrz, kto jedzie.
No.
Patrz, kto jedzie.
<laughs> Ale wynalazłeś mnie, no.
Big, yy, jak to?
Bike Week.
A bajku.
O, i wi- Wiking.
I ten u mnie to chłopaka też przychodził. O, i tu jesteś jeszcze.
Staszek. Aha.
No.
<laughs>
I balony puszczaliście.
Tak, tak, takie lampiony. No widzisz.
Młody, widzisz? Kłopoty zdrowotne wokalistą, a za to czadu, szmery z coverami dał czadu.
Działo się. <laughs>
No, no masz, przyniosłem ci to.
O, dzięki ci.
No, ty mi prezenty przynosisz, to popatrz.
Dzięki ci.
Ka- Dobro powraca, karma powraca.
No widzisz, już to... No, ale ty wynajdujesz, patrz, jakie...
No.
Jakie fanty.
Wynajduję, no widzisz.
<laughs>
Szperam i zawsze coś wyszperam.
Dobra, lecę. Lecę, bo miałem na chwilę tylko wpaść, a jak zwykle, wiesz.
Na razie.
Patrz, pełne torby.
Przywiozę, no bardzo dobrze, prezenty już na święta.
<laughs> No.
Święty Mikołaj.
<laughs> Na razie, trzymaj się. No, dzisiaj się przyjechałem na chwilę i się obkupiłem. O, czekajcie, tu się zapakuję. Jakieś, ale ten, ta gazetka z Łebą, już zapomniałem, że to kiedyś w Customie jeszcze chciało mi się pisać te artykuły. O, coś mi spadło. Co to spadło? Aha. To jest fajne.
O!
Gdzieś sobie...
Handel you're beautiful.
<laughs>
Ona w słońcu fajnie wygląda, nie?
No, gdzieś to sobie...
To jest stara, to jest bardzo stara lampa, fajnie.
A gdzie mówisz, gdzieś we Wrocławiu ją znalazłeś?
Yy, sprzątałem u kumpeli piwnicy, garaż, wiesz, na Biskupinie.
No.
No i to, to od tej puszki też, to właśnie to był właściciel, był jej wujek.
Aha.
On pełno bajerów tam różnych, ja będę przywoził cały czas po troszku.
O, to przywoź, przywoź, no. Tylko wiesz, żebym najpierw ja widział.
I monologii jest.
<laughs>
Co? Takiej monologii, to nie wiem co tam jest.
Aha.
Jakiś embrion w środku czy co.
<laughs> No, na razie.
Trzeba z tym uważać.
Cześć. <laughs> Kolejne podsumowanie kolejnego wyjazdu, wyjścia. Tym razem Dworzec Świebodzki. Tu dostałem taką gazetkę Customa z roku styczeń, luty dwa tysiące dwunasty. I tutaj jest artykuł z imprezy w Łebie. Tutaj kolega Krzysiu mnie zaskoczył. A już tam chyba na tym, na filmie pokazywałem. E, są jakieś zbliżenia, to, to to zobaczycie. Ale tutaj zobaczcie tą lampkę. Lampka znaleziona w starym domu na Biskupinie. Mm. Takie fajne, fajna patyna, zardzewiałe, to lubię takie rzeczy. Gdzieś to sobie pewnie powieszę.
I tyle. <laughs> Tyle na Świebodzkim. Wpadłem tam po, po bazarze, więc <clears throat> tylko na chwilę. No ale trochę się tam działo. Także do następnego spotkania. Hej! Słuchajcie, tu wam nie pokazałem jeszcze najważniejszego. Kupiłem taką bransoletkę. Ona kiedyś wam była na którymś filmie. Eee, <laughs> tak patrzyłem na te różne bransoletki z wyprawy z Jordanii. Eee, I tam były różne podróbki, a tutaj są fajne, oryginalne monetki przylutowane. No, taki fant do, do ozdoby jakiejś tam kolekcji monet. Myślę, że to fajna, fajna sprawa, fajne takie sreberka. Jakbym wykopał takie sreberko, to bym się pewnie zsikał z radości. <laughs> Nie wiem, czy tu to będzie widać, ale naprawdę fajne są te monetki. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty kropka com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty kropka com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od stu złotych wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!